Siema, siema widzowie, z tej strony Piotrek. Dzisiaj pokażemy w Emergency Hamburg nową aktualizację. Zaczniemy od jarmarku. Ja tu nie mogę wejść, ale mogę wbiec. To chodźmy w sumie na policję, później wam pokażę. No bo tak i będę musiał wyciszyć chyba muzykę, no bo tu gra. Tak więc szybko wyciszymy. Jedziemy na policję, albo tam na 4, tak? Jedziemy na policję. Dzisiaj szybki odcinek, no bo tylko pokazujemy. Bierzemy policję, nawet nie uzupełniam. A to jak już jesteśmy policjantami, to o, został odnowiony, o, odnowiony ten Volkswagen Mercedes Vito. Tu ma takie ten kratki, mogły być trochę lepsze, pusto. No i ogólnie jest w miarę git. Teraz to już nim pojeździmy sobie. No to jak już mogę wjeżdżać tym, to wjedziemy tym na jarmark. No tu mamy takie, ten, no. Jest scena i tu róbcie zadania, bo to, znaczy, no nie musicie robić, ale pomaga, to jest zbiórka taka i no. Jak będziecie robić te zadania, to jest zbiórka. I teraz powróciła gorąca czekolada. Na jarmarku można kupić. Kosztuje 600. Sprzedajemy za 300. Ja nie kupię. I teraz jest tu inaczej, bo tutaj nie ma, oj, tutaj nie ma takiego paska. Jest tu kwota i tu jest pasek życia i sprintu i samochodu, jak jest bardzo rozwalony. Tam mamy dalszą część, tu mamy ronda, znaczy rondo, wielka choinka, pani.
Już mamy koniec. Co jest za bankiem i czy coś jeszcze? No ogólnie jest miasto trochę ozdobione. Słupy. O, tu dobrze widać. Są słupy ozdobione. Tutaj nic nie ma, ale no. Teraz zwolnimy się z policji. A, i zostało szybsze bić można. Szybciej można i więcej HP. Mamy. No. Jak bijemy, to więcej HP zadajemy komuś. Teraz sklepu już tutaj nie ma w telefonie. Tylko tu jest shop i tu mamy. To się nie opłaca. 25 energetyków, 25 ciastek, to kilka automatów. No i 50 tysięcy to jest łatwo zdobyć. Tutaj boosty jakieś, tu kaska i tu Game Passy wszystkie. No. No ogólnie jest mapa cała w śniegu, nawet boisko. Gdzie ja jadę? Miałem do dealershipa pojechać, bo muszę wam coś pokazać. Ja od razu mówię, że ten Game Pass się tak średnio opłaca. Motory. Może teraz już trochę bardziej, bo dostaliśmy nowy motor takiego crossa. 35 200 na godzinę, jest spoko. Chyba spoko. Nie wiem. Tak więc to. I. Nie ten. Dlatego ogólnie zbieramy. Trochę mi brakuje. Czekajcie, muszę znaleźć BMK, bo została Mercedesa, bo został odnowiony. No nie wiem, który. O, ten! Ja go nie mam. Został odnowiony.
Tak więc spoko jest. No i w sumie to tyle. Krótki odcineczek zaraz wleci. To ja się z wami żegnam. I oczywiście zostawiajcie subskrypcje, lajki i napiszcie, czy czegoś wam nie pokazałem, bo może zapomniałem. Chociaż wydaje mi się, że nie. I ten bus, który wam na policji pokazywałem, to on jest tak wszędzie odnowiony, nie? Bo to ten, no. Siema!